Coinsy do FIFA 15, wiele metod płatności, m.in. PaySafeCard, a także zniżka 10% przy haśle lachu. To wszystko na thefootshop.com, link w opisie. Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w wersji demonstracyjnej. Oczywiście jest to PES 2016, w którego już miałem przyjemność grać na Gamescomie, graliśmy sobie z Jacobem, ale teraz przyszła pora, żeby zaprezentować wam to demo, które oczywiście możecie sobie pobrać. Troszkę sobie tu muszę ściszyć, bo muzyka nawala niesamowicie. Zaraz zobaczycie, jak wyglądają drużyny. Zagramy dzisiaj może dwoma zespołami, reszta będzie ogrywana na live, także każdy z was, kto ma konsolę, może sobie pobrać. Nie wiem, jak jest na PC-cie, wiem, że na konsolach to demo jest dostępne, także grajcie. Piszcie pod spodem w komentarzach, jakie są wasze plusy, jakie minusy PESA. Także zapraszam do dyskusji, mam nadzieję, że kulturalnej, bo głupie komentarze po prostu ban i do widzenia panu. Ja sobie muszę ustawić tutaj troszkę, muszę ustawić pada po prostu, zobaczycie, jak to wygląda. Chyba niektórzy wiedzą, o co chodzi. Pewnie byście pytali, więc mniej więcej wam pokażę, jak to wygląda. Tak gram w FIFA, tak gram zawsze w PESA, sprint na trójkącie, podanie takie prostopadłe, a w zasadzie przerzutka mamy na kwadracie, na kółku strzał, na X jest podanie. Tutaj jeszcze zmiana kursora na L2, czyli lewy dolny, prawy dolny Special Controls i R1, czyli podanie prostopadłe. Tak to wszystko wygląda w obronie, mniej więcej coś takiego. Także spróbujcie zagrać tak. Dobra, jakie zespoły mamy do wyboru? Przede wszystkim Juventus, AS Roma, Bayern Monachium, jest też Corinthians, Palmeiras, przepraszam, jest Brazylia i Francja. Powiem wam tak, z tego co widziałem, strasznie dobry jest Morata w Juventusie, aczkolwiek u mnie nie będzie grał. Chętnie zagram sobie Bayernem Monachium, który wydaje się najlepszy z tego wszystkiego, także przyjrzyjmy się Bayernowi i zagrajmy może Bayern kontra Juventus, czy może Francja, może Bayern kontra Juventus, niech będzie, zobaczymy, jak Morata zagra przeciwko mnie. Tutaj sobie ustawiam oczywiście stroje, stadion i tak dalej. Naprawdę podoba mi się to, jak polepszyli jeszcze grafikę. Może to jest dla niektórych niezauważalne, ja te zmiany już odczuwam. Tak wygląda moja podstawowa jedenastka, aczkolwiek tutaj trzeba zrobić zmiany, wiadomo, Alaba na lewe skrzydełko. Mamy Rafinię na prawym, więc tutaj pojawi się... Gdzie jest Lam? Gdzie jest Filip Lam? Czy ktoś widzi Lama? Okej, Lam mi się schował w środku pomocy, nie wiem, dlaczego go nie zauważyłem. Dobra, zamiast Rafini tutaj jeszcze przydałby się ktoś inny. I może to być, myślę, może Götze? Spróbujemy zagrać Götze tutaj. I na lewej stronie pojawi się Ribery. O, i Robert Lewandowski na ataku. Jeszcze Müller jest, ale zamiast Müllera przydałoby się dać tutaj Robbena. Arjen Robben 92 overall. Niesamowity koleś może być Dante i Boateng w środku obrony. Dante trochę wolny, może spróbowalibyśmy Benatia, nie wiem.
Na razie nie ryzykuję. I tutaj gdzieś sobie damy Müllera. A jakby Müllera dać tutaj? Nie, jednak będzie miał za mało. Oryginalnie ma Götze 86, ale to nie jest jego pozycja, więc tutaj troszkę może być gorzej. Dobra, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Po prawej stronie macie skład Juventusu. Tak to wszystko wygląda, więc pora na mecz. Może ja wam nie będę przerywał tej animacji, tego całego wejścia, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda. Jak się prezentuje stadion, jak wygląda wejście zawodników, trochę twarze z bliska, animacje i tak dalej, także zobaczcie sobie na spokojnie. Nie wiem, jaka jest pogoda w ogóle, bo nie zauważyłem. Pamiętajcie, że w PESie pogoda się może zmieniać w trakcie gry. Na razie jest to wprowadzone tylko w karierze i w meczach offline, być może kiedyś będzie online. Strasznie ciemno, więc zastanawiam się, czy nie będzie opadów deszczu. No ale zobaczymy, czy tutaj będą jeszcze jakieś zbliżenia na zespoły albo coś w tym stylu. Zobaczmy podstawowe składy jeszcze raz. Moja formacja 4-1-2-3. Tak to wszystko wygląda. Lewandowski, Robben, Ribery, Schweinsteiger, Alonso, Götze też w środku pomocy. Obronę widzieliście na bramce oczywiście Neuer. Zobaczmy teraz skład Juventusu. 4-4-2 formacja. Evra, Chiellini, Bonucci, Lichtsteiner, Buffon, Pirlo, Pogba, Marchisio, Vidal, Morata i Tevez. Oj, przepraszam. Boję się troszkę tego Carlosa Teveza, ale tu korki wyglądają fajnie z bliska, to jest wszystko mega dopracowane według mnie. Ależ tu wjechał. Dobre podanie dwa razy, Arjen Robben! I teraz ta nowość, czyli możliwość robienia sobie cieszynek. Normalnie tego nie było w poprzednim PESie. Ale ten Robben jest podobny. Jeszcze raz zobaczmy powtórkę. Götze tutaj pięknie. Pirlo go nie dogonił, to wiadomo. Ale to jest błąd środkowego obrońcy, który myślał, że ja będę próbował, nie wiem w jaki sposób przejść. Chciał mnie zablokować. I podanie do Robbena, do pustej brameczki. To jest fajne. Lichtsteiner strasznie aktywny na tym swoim skrzydełku. Neuer. Się bałem, że to leci w bramkę. Zobaczcie jeszcze raz na te powtórki. No z bliska te twarze wyglądają naprawdę mega. Bałem się, że tylko będzie dopracowana twarz Neymara w taki sposób, ale jednak okazuje się, że nie. Pięknie, Philipp Lahm. Jeszcze raz dośrodkowanie, tym razem za mocno. Dojdzie do tego jeszcze Ribery, czy nie? Oj, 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 Morata, Morata, jeszcze bramkarz, wychodź, Morata obok słupka. Uff. Mam wrażenie, że oni w ogóle podania fajnie dopracowali. Te podania są o wiele dokładniejsze i klepka wychodzi o wiele lepiej niż w poprzednim PESie, także tutaj jak dla mnie to jest plusik. No i znowu ten Morata i znowu obok słupka. Coraz groźniej jest, tam Boateng jeszcze próbował to zablokować. Nie wiem, czy ten wślizg tutaj będzie pokazany, mam nadzieję, że tak, zobaczcie. Strzał Moraty, spóźnione wejście Boatenga, na szczęście nie ma rzutu karnego. O i będzie rzut wolny, dość fajna pozycja, żeby uderzyć, chociaż ja nigdy nie trafiłem z wolnego w PESie, ale może warto spróbować. Knuckleball, nie, to nie wyjdzie.
Götze do Robbena, Arjen Robben. Jestem już prawie w polu karnym, ale trzech obrońców aż koło mnie. Oj, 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 wysłuj tam ładnie i z pierwszej piłki. Nie musi być z pierwszej, może być też taka brameczka 2-0. Götze, ale ten Götze jest dobry w PESie. Skubany. 2-0 do przerwy, jak widzicie, dwa celne strzały po mojej stronie, delikatna przewaga w posiadaniu piłki. Zmiany będę robił gdzieś tak około 60 minuty, także jeszcze gram tym samym składem. Zobaczymy, może wejdzie ten Müller. No, Ribery ze strzałem! Nie, wcisnąłem sobie manualny strzał, bo nie wiem, czy wiecie, ale w PESie jest coś takiego jak tryb manualny i jak naciśniecie sobie ten przycisk, to dokładnie poda albo uderzy wam tam w miejsce, które chcecie. To jest, wiecie, tak jak manualnie w FIFA jakbyście grali, jest taka opcja, manualne podania czy tam strzały, to jest cholernie ciężkie, ale jak to się już ogarnie, to naprawdę to już jest, wtedy wychodzi idealnie. Ale ja nawet nie... Co ty zrobiłeś, Neuer? Nawet nie próbuję tego ogarnąć. O, pięknie do Robbena. Arjen Robben do Riberiego i mamy 3-0. Juventus rozgromiony. Tak jak mówiłem, w okolicy 60., nawet 70. minuty pora na zmiany. I nie wiem, kogo tutaj wpuścić, ale myślę, że zamiast Robbena wejdzie sobie Thomas Müller, chociaż on też może grać zamiast Lewandowskiego, więc niech będzie za lewego. Thiago do środka pomocy zamiast Götze. I jeszcze jedna zmiana. Kogo by tutaj dać? Może Martinez? Zobaczymy, jak zagra za Alonso. Ale Bastian tutaj ładnie się przedarł. Jeszcze będzie strzał Ribery zablokowany, tylko rzut rożny. Jakbyście się pytali, dlaczego tutaj właśnie Vidal gra jeszcze w Juventusie, dlaczego nie ma transferów, otóż właśnie w demie jeszcze te transfery nie są zaktualizowane, dlatego to wszystko tak wygląda. Dobra, spróbujemy to jakoś tak wrzucić i z banieczki. No albo tak też może być! 4-0! Kto to jest? Ribery chyba, nie? Co to za cieszynka dziwna. No i mamy koniec spotkania, wynik 4-0. Patrzcie na twarz Teveza, jak to wygląda wszystko fajnie. Jeszcze uspokaja go. <laughs> To był Chiellini czy Bonucci? Bonucci chyba. 4-0 z Juventusem, zobaczcie na statystyki. Muszę chyba zwiększyć sobie poziom przy następnym spotkaniu. Także Ribery najlepszy na murawie. Widzimy się już za chwilę. Tutaj mamy jeszcze takie potwierdzenie małe. Wracamy do top menu.
I wybieram sobie kolejny meczyk. Dobra, kim zagramy tym razem? Tak się zastanawiam właśnie. Może teraz reprezentacja i może nie typowo Brazylia, ale tym razem Francja. Zobaczymy, jak to wszystko tam się będzie układało i zagramy sobie Francja kontra Brazylia. Reprezentacja kontra reprezentacja. Stroje. Czy ja chcę takie stroje, czy coś innego bardziej sobie mogę wybrać? To, co mi się podoba w PESie, to to, że jak sobie ustawicie wystroje nawet po swojemu, że tak powiem, to wasz przeciwnik też może zrobić to samo i wtedy on widzi te stroje całkiem inaczej i wy widzicie u siebie też inaczej, więc nawet jak ktoś was wkurza przed meczem w Fifie, że nie chce zmienić tam stroju, który wam nie odpowiada, bo macie taki sam, to wy sobie ustawiacie po swojemu i bez problemu. Dobra, to mamy skład Francji. Pogba, oczywiście, że Pogba tutaj do środka powędruje. Myślę, że zamiast tego Sissoko mógłbym go dać. Jest jeszcze Payet, zamiast... O, zrobimy coś takiego. Payet bardziej tutaj. Niech sobie będzie. Chyba że zmienię w ogóle formację. Okej, dobra, trzeba te zmiany zrobić jakieś fajne. Evra niech zostanie, Sako w środku z Varanem. Na prawej Sagna niech będzie, Mandanda nie, za Mandandę tutaj wejdzie Hugo Lloris. Tak mi się wydaje, że będzie lepiej. Griezmann tutaj. Griezmanna bym zmienił sobie z Valbueną. Albo nawet z Payetem, którego dałbym tutaj. Payet 83 overall. Zobaczcie na jego kartę. Fajnie w ogóle to zrobili. To menu jest według mnie poprawione. Dobra, zagramy coś takiego. Mam nadzieję, że to będzie w miarę ok. Lacazette i Benzema. Zobaczymy, jak się będą spisywali. To i tak jest tylko demo, więc... Dobra, na tym stadionie już graliśmy, więc może teraz pora zagrać na tym. Ok, kick off i lecimy. No nie, dobra wrzutka. Willian jeszcze próbował jeszcze wybić to. Dobrze. A i było teraz gorąco pod moją bramką. Ale idzie kontra. Karim Benzema. Nie wiem, czy wrzucać. Dobra, zamarkujmy to może. Spróbuję tam wjechać w pole karne. Nie, nie udało się jednak. Griezmann. I teraz. Tak jest! Jaka brameczka! To był Payet? Oskubany jak w Ohohoho. Fajne makorki w ogóle. Koniec pierwszej połowy, ten mecz troszkę spokojniejszy niż poprzedni. Mamy 1-0. Zobaczcie sobie na statystyki. Delikatnie posiadanie piłki po stronie Barcelony. <laughs> Co ja mówię, Brazylii. I teraz pora na drugą połowę. Nie wiem, jakoś nie czuję tej Francji. Może wybrałem złą formację. Pogbą się gra bardzo fajnie. Dużo lepiej niż w poprzednim PESie jeszcze. Co więcej, to powiem wam za chwilę.
No nie, 1 z 1, 1. Poprzeczka! Tak jest! Kurde, nie mam pomysłu, jak to rozegrać, żeby się przedrzeć przez tą ich obronę, naprawdę. Mam tu z przodu dwóch zawodników, Benzema i Lacazette. Próbuję jakoś do nich... Ojej, to nie miało być do niego, to miało być do Lacazette. Próbuję do nich jakoś dogrywać, ale ciągle mi wyskakuje. Jak nie jeden obrońca, to drugi. Także Brazylia w defensywie naprawdę gra bardzo fajnie. Neymar i to jego prowadzenie piłki. To naprawdę zagrajcie sobie w demo właśnie Brazylią. Zobaczcie, jak piłkę się prowadzi Neymarem. Coś pięknego. Jaki wślizg! Oj, to była piękna animacja. Może ze strzałem Paul Pogba. Uderz to ładnie. Pogba! Jaka bramka! Paul Pogba 2-0. O, to było ładne, warto było czekać. No i mamy 2-0. Francja wygrywa z Brazylią. Wkurzony Luis, patrzcie na to. Patrzcie na jego minę. <laughs> Sako z Waradem zadowoleni, idą pod prysznic. <laughs> Nie, no naprawdę fajnie, fajnie się gra w tego PESA. Dużo przyjemniej niż poprzedniego. Widać te zmiany. 3 strzały celne, 3 bramki. 2 bramki, przepraszam. Co ja mówię. Także to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, piszcie pod spodem komentarze oczywiście dotyczące PESA. Ci, którzy grali. A ci, którzy nie grali, to piszcie, jak wam się oglądało. Także trzymajcie się, na razie. Zachęcam do pogrania oczywiście demo darmowe. Na razie i piona.